Witam bardzo serdecznie, gramy w co chcemy. Resident Evil cztery. Właśnie zasejwowałem i przechodzimy chaptera czwartego. Tfu. A, czyli tak jakby czwartego też może być. E, mieliśmy małą pogawędkę z Lordem Sadlerem. I jak wiecie, e, ja tutaj zrobię ma mały porządek. Use Ashley. Use Ashley. O, już troszeczkę więcej hapeków. I teraz będę mógł tak. To jest do wywalenia. O, tutaj mam już jeden pełen magazynek, tutaj też. Fajnie. Mam zapas amunicji. Zaraz y, będzie. Także y, nie będę musiał się jakiś czas martwić o moją amunicję. A tymczasem mały kom- komitet powitalny, który trzeba wykończyć. Nie będę się tutaj strzelał z nimi. Szkoda czasu. Lecimy dalej tam. <clears throat> No, sklepikarz. Czy ja coś mam do sprzedania?
Welcome.
Coś powinienem mieć chyba, nie?
Got a selection of good things on sale. What are you selling?
Coś tam chyba zbierałem w międzyczasie. Um, tak, na pewno granaty.
Is that all, stranger? Is that all, stranger?
No co jest? Nie mogę trafić.
Is that all? <laughs> Thank. Is that all?
Problem z celnością w, ty, w tym wieku to problem.
<laughs> Thank you.
To nic dobrego nie wróży.
Is that all? <laughs> Thank you.
Nie no, śmieję się. Nie będziemy nic upgrade'ować na razie, bo mamy za mało kasy.
Come back anytime.
No, znowu skrzynka. Amunicja do pistoletu. Bardzo fajnie. Kurde, ale ja jestem święcie przekonany, że tutaj gdzieś był jeszcze jakiś kamień. Naprawdę, coś tak kojarzę, że gdzieś tu był kamyczek jakiś.
Nie, fazy mam jakieś chore. Nieważne. Lecimy tam. Szkoda czasu. Czas to pieniądz, taśma kosztuje. A dysk się sam nie zapełni. Empty. Ooh. Not nice. Też empty. Tutaj nic nie ma, czyli nic tu nie ma. Nic nie zostawili. Zabrałem wszystko, idąc w tamtą stronę. Dobra, be... chyba tutaj będzie trzeba... O, cholera, nie zauważyłem. Nie, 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 nie. Oj, oj, oj. To by bolało. Cześć. Cholera, trafiłem. Zdechł. A, prze przełazimy. Zróbmy reload. Tak, niech się schowa. Czy coś tu doszło? Sarah ended healed part. Jak chcecie sobie czytać, to spauzujcie, przetłumaczcie sobie. Ale tam coś jest a propos jakichś planów. Szczerze wam powiem, że w tej części chyba ani razu nie czytałem tego, co tam jest w tych wszystkich w tych wszystkich notatkach i dokumentach. Co jest zabawne, bo grę przechodziłem Kilkanaście razy w sumie. E, jeszcze jak e, wersja na P C była e, na tej zasadzie, że się nawet e, myszką nie dało sterować. Była e, chamską konwersją e, z konsoli i to zrobioną tak, że sterowało się wszystko na klawiaturze, albo trzeba było podłączyć sobie pada. Z czego z tym padem to też różnie bywało. Niektóre po prostu nie działały. Mam jedną taką grę, która jest bardzo wybredna, jeżeli chodzi o pada. Jest to Devil May Cry trzy. Jedyne działające pady to są właściwie od firmy Logitech albo w oryginal. Względnie chyba powinien działać oryginalny pad od P S dwa, ale nie sprawdzałem. Względnie od Xboxa trzysta sześćdziesiąt też chyba powinien działać e, prawidłowo. No ale tak to e, trzy czwarte padów e, jest e, niekompatybilne z grą. Albo nie działają, albo działają, ale nie tak jak e, powinny. Czy ktoś tu jest? Nie. Wejdźmy na górę. Tam zabierałem e, rzeczy, więc nie potrzebuję. Jak piesek! Zaraz tu przyleci. Tu jest czysto, więc nie ma problemu. Więc tutaj... Gdzie? Nie miałeś tego zrzucać, tylko zeskoczyć. A właśnie, w poprzednim odcinku e, wspomniałem o e, specjalnym kostiumie e, drugim, gdzie Ashley biega w zbroi rycerskiej.
No i w kwestii tej zbroi, jak e, no teraz jak widzieliście, on ją złapał e, normalnie, tak, bez problemu. A w tamtym kostiumie, jak ją łapie, to od razu e, łapie się za plecy. <laughs> Taki fajny motyw. Będę chciał wam to pokazać. Mam nadzieję, że po tym przejściu gry odblokuje mi się ten kostium, bo jest naprawdę świetny. A nie pamiętam, co tam trzeba było zrobić.
I opened it, Leon.
Najwyżej na necie sprawdzę, jeżeli będzie trzeba, to jeszcze raz sobie o, poza nagraniem przejdę. O, kolejny sklepik.
Welcome. Got a selection of good things on sale.
Tylko czy ja mam, czy ja mam co sprzedać?
What are you selling?
Coś chyba zbierałem. No, pendant.
Ah, <laughs> thank you.
Naszyjnik. O, dobra.
What are you buying?
siedemdziesiąt trzy, czyli coś tam mogę upgrade'ować. No. Na pewno nie to. Ale firepower i będę miał zmaksowanego shouta.
Is that all, stranger? <laughs> Thank you.
I teraz exclusive za sześćdziesiąt tysięcy. Increase the ammo capacity beyond the weapon's limitation. Nie czaję. Znaczy podejrzewam, że zwiększy pojemność magazynka. Ja nie pamiętam tego. Naprawdę nie pamiętam, co dawała ta, ten ekskluzyw. Ale bądź co bądź.
Is that all, stranger?
A. Pniemy sobie tutaj capacity, czyli magazynek.
<laughs> Thank you. Come back anytime.
A przy okazji naszego Punishera przeładujemy.
Leon, I have some bad news.
I'd rather not hear it.
Well, I'm afraid I have to tell you anyway. We've lost contact with the chopper. Someone must have shot it down, though we can't determine who.
Great.
We're prepping another chopper for you. Meanwhile, I want you to head towards the extraction point.
Got it.
Spoko. Zestrzelili nam drogę ewakuacji.
What are we gonna do, Leon?
Hate to say it, but we're sandwiched all right. Quick! In that cabin!
Leon! Small world, eh? Well, I see that the president's equipped his daughter with ballistics, too.
How rude! And I don't believe there's any relevance with my figure and my standing. Who are you?
Oh, excuse me, Your Highness. Perhaps the young lady might want to introduce herself first before asking someone his name.
Her name's Ashley Graham, the president's daughter.
Is she... well, you know.
Don't worry. She's cool.
Eh, never mind. There's supposed to be some kind of obvious symptom before you turn into one of them anyway.
Look!
They coming.
Upstairs!
Okay, it's game time.
Co tu warto zrobić? Przede wszystkim zasłonić okna. Przynajmniej te dwa. No trochę przesadziłem, no ale okej. No i skoro wystarczyło czasu, to już można zasłonić. Teraz tak, tutaj jest amunicja. Tu jest roślinka. I tutaj to jest wszystko. Oni się zaraz zaczną dostawać, więc e, nie, nie będzie tak ciekawie. Właśnie się dostali do środka. Cholera.
Shot me.
Chyba mu w plecy przypadkiem strzeliłem. Nie, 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 gin, kurwa. A.
Leon, you okay?
Straszne obrażenia zadają te mędy. Dobra. Full H P.
I owe you one, Leon.
Dychaj.
O, o. No dobra, przechodzimy na coś fajniejszego.
This. Leon, upstairs!
Dobra. Di prostitute. Fuck you. Ała! Odwal się. Dobra, oni tu będą zaraz włazić. Dobra. Knockdown.
Leon, are you okay?
Fuck. Knockdown. Knockdown.
Use this.
Hide. Aha, okej. O, cześć. Trzeba w, na bieżąco zbierać e, dropa jak coś. Tutaj. Masz e, ewentualnie. E,
Are you trying to kill me?
to się nie wychylaj. Rzuć. O, super. To oczywiście też zadaje im obrażenia. Jak to tu wygląda? Zrobię to tak i tak. O, full H P. Mm. Jak skończy się w, y, ta część po prostu, nie będziemy mieli możliwości potem y, pozbierać y, dropów, więc lepiej tutaj na bieżąco zbierać.
Use this. This never ends!
Empty. Poszli. A, jeszcze taka kwestia, bo od poprzedniego odcinka
Looks like they're backing off.
So, what do we do now?
The bridge I crossed to get here's out, so I guess we have no choice but to keep moving.
I forgot something. You guys go on ahead.
Louis.
Bez tłumaczenia sobie poszedł. Od poprzedniego odcinka mamy do czynienia z Uroboros, gdzie już jest bardzo rozwinięty i czasami jak strzelimy w głowę albo krytycznie, no to nam dojdzie do czegoś takiego, że wyłazi ten pasożyt. No i po czym poznać ów pasożyta ewentualnego. Mianowicie szansa na tego pasożyta jest u tych, którzy mają takie bardzo czerwone oczy. Więc tutaj warto o tym wiedzieć, gdzie lepiej strzelać albo po torsie i nogach, a gdzie można spokojnie wcisnąć heada. Chociaż jak sami widzieliście, czasami nie ma na, na to czasu, więc lepiej mieć naprawdę potężną broń, która ściąga jak najszybciej przeciwników. To jest koniec chaptera, to jest wyjątkowo krótki był ten chapter, znaczy szybko się uwinęliśmy, tak? dwadzieścia minut jest po wszystkim. Nie chcę zaczynać kolejnego, bo kolejny jest dłuższy i wiem, że przekroczyłoby to stanowczo te pół godziny. Nie powiem, żebym był zadowolony z tego, że będzie to tak krótkie nagranie. Jednakże nie, nie chcę tutaj, wiecie, w środku chaptera robić przerwy. Jak będą bardzo długie chaptery, to po prostu będą te odcinki dłuższe, tak? A wolę, żeby to było podzielone na party, tak jak jest. Myślę, że dużo przyjemniej się to będzie oglądało. Ja wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że wam się seria podoba. Mam nadzieję, że prowadzę to troszeczkę inaczej niż dotychczasowi youtuberzy, których oglądaliście z tej serii <clears throat> i że w jakiś sposób was to zaciekawiło. <clears throat> A może nakłoniło do spróbowania sobie samemu grać. Gra jest bardzo specyficzna, ale uważam, że ta część jest naprawdę przyjemna i warto pograć, poznać tą historię Leona S. Kennedy. E, dobra, pamiętajcie, łapka w górę albo w dół, jak w dół. Mile widziany jeszcze komentarz, co wam się nie podobało i dlaczego. E, no i nie zapominajcie o subkach, e, są bardzo mile widziane. Tymczasem do usłyszenia jeszcze raz. Hejos!